Co? No. Jest na Netflixie. Jak chcą kreatywa i tak, no to dawaj. Hmm. Z, z kim? Mhm. Co? Pokaż. Eee. Pa. A ty masz mało I Q. O Boże, ale ty masz mało I Q. Ale ty masz mało I Q, mróz. O. Co to są Rusiany? Beka siebie. Beka siebie. <sighs> Jeśli ktoś jest na czacie, niech napisze jeden. Bo mam dwóch oglądających, ale nikt nic nie pisze. Niech ktoś napisze jeden. Proszę napisać jeden. Inaczej macie bana. Dziękuję. Mm, super. Mhm. Idź sobie. Ale ci walnął skupera. No nie, no oczywiście to jest już...
Twoja stara. Nie. <laughs> Must. Noni. Co? Co mówisz? Nie. A. No scope zero metrów. Kurde. Co, co? Ty tam się lepiej nie odzywaj. <laughs> Ci walnę no scopera. O dwa. Aha. Jasne. No ale ci no scopera.
Co debil, ktoś się skolapsował, nie? No nie wierzę, ale ty miałeś farta, nie? Chłopie, prawie cię zabiłem. Więc miałem pięć H P. pięć H P. Prawie cię zabiłem. W trapa wlazłeś, bo nie musisz postawić daszka. Bambiszonie. No właśnie, jestem tak dobry. No nie, spam. On się z cegły budować na dwieście metrów. Nie wiem. Chyba Miraż. O Boże, ta motocyklistka jest jakimś pośledzonym dzieckiem. O Boże. No właśnie widać.
Haha. Mam mało ammo do sęka. Ale ja już kilka razy zabiłem tego twojego kuzyna, on mnie jeszcze nie zabił. Nie! Miałem laga. <laughs> No jak, jakim cudem, skoro cię zabiłem? Co? Ja zabiłem sześć. Nie, nie mogę budować. O Boże. Nie wiem, te pompy tak nie wchodzą, nie? No kurwa. Nie bijcie mnie, koledzy.
O Boże, ale to gówno. <laughs> O, i to było smutne. Ale ten twój kuzyn nie jest wcale dobry. A pota była. Zbuduj się może, co? O, no nie jest po, pocenie się, a budowanie to jest różnica. O Boże. Co? O Boże. O Boże, jak ja to ugrałem. Aaaa! Nie mam ognicha. Ile on ma H P? No, Yy, powiem ci tak. Mm, jak, jakie miałem mu przejść niby, co? I, m- miałem, miałem siedem H P. Yy, yy, powiem ci tak. O Boże, każę si- O Boże, no. Fajnie. Czemu oni się biją od razu od startu? Nie można nawet wyjść tego od razu. Kamp, może Bambik, nie? Ten mod oczywisty. Może jest głupi. Chodzi kurde i spami. No i co? Bo ci wesołego? Jest fajny. Czy... Ja. <laughs> To jest... Mróz w budce. Uuu, ale dostał srakę. Nie wiem, gdzie ty jesteś. Lol. Plus. Pająku. Uuu. <laughs> Ajajaj.
Dobra, są tylko ruszane mróz, żałosne.